Witam wszystkich. Mamy dzisiaj siódmy sierpień dwa tysiące dwudziesty rok. Zobaczymy do tej rodzinki testowej. Ostatnio zdjęliśmy Ostatnio zdjęliśmy nadstawki. Zobaczymy, jak się rozwija. Troszeczkę dymku damy. Się późno robi. Zobaczymy, co, jak one tutaj się rozwijają. O, widać pszczółki z, z pyłkiem. Chodzi tu pszczółka. Mają trochę pierzgi, trochę pokarmu. Zobaczymy następną rameczkę. Też tu jest pierzga. Pierzga. O, proszę. A zobaczymy następną rameczkę. Tu jest rameczka. Odbudowują. Odbudowują. Ale czy tu składają coś? Na razie nie widać. Zobaczymy dalej. Ale tu jest calutka już czerwio. Tu też. To są jajeczka też. Chociaż tego pewnie nie będzie widać. Ale już jest dobrze tutaj. To jest też zasiana czerwiem. No i tu wokoło widać zasiała jajeczka. Tu też jest cała czerwio. Tak, tu jest młody czerw. Jajeczka.
Tu też jest cała ramka czerwiu. Teraz potrzebujemy jak najwięcej czerwiu. Także musimy, musimy tak już układać gniazda. Tak robić, żeby jak najwięcej było czerwiu. Tu też ramka z czerwiem. Calutka ramka czerwiu. U góry wianuszek jest tu pokarmu. Także idealnie. Tu młody czerw różny, nie wiem, czy to będzie widać. Widać, młoda pszczółka się wygryzła. Zobaczymy następną rameczkę. Też rameczka z czerwiem. O, tu widać, mamusia chodzi. Mateńka. Widać ją tutaj. Elegancka, ładna. Tu też jest czerw. No to już musimy tą ramkę mieć nad. Gdzie nam ta mamusia tu przeszła? A tu przeszła na tą stronę. Jest, musimy tą rameczkę uważać. A tu jest matka pszczela. I zobaczymy na ostatniej. I tu też jest cała ramka. Tu jest pierzga. Zaraz zobaczymy. Zerknę pod słońce. Cała zasiana jajeczkami tu jest. A tu jest czerw. W różnym wieku. A tu jest calutka zasiana. Nie wiem, czy to będzie widać pod... Ale calutka zasiana jajeczkami. Także mamy tu chyba siedem ramek czerwiu. Czy jakoś tak. W każdym razie teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu był czerw już. Złożymy to. Dobrze, musimy dobrze ścisnąć. I tu troszeczkę pozamieniamy może, bo ta rameczka nam robi przeszkodę. Niekoniecznie o tej porze już zasieją jajeczkami. Ale tą rameczkę teraz przesuniemy tu. Może jeszcze w sumie inaczej. Teraz, teraz co tu my mamy? Tu jest pierzga, a tu mało co jest. To zamienimy to jeszcze inaczej.
Bo ta jest dość ciężka ramka. Tą, tą włożymy tu. I niech, niech czerwi tutaj nam. Tą włożymy tu, a tą damy na koniec, na skraj. To ją albo później, bo na razie tu pszczół jest dużo. No i dobrze. Później ją, jeżeli zaczerwi, to zobaczymy, a jeżeli nie, to ją później usuniemy, tą rameczkę. Do zimnowli. Ale na tyle. Na dzisiaj tyle. Mamy dużo czerwiu. siedem ramek czerwiu. Bardzo dobrze rozkręcają się. Jak zdejmowaliśmy nadstawki, tyle nie było. Teraz już się napędza. Do dwudziestego jeszcze się nakręci. Także będziemy do zimowli szli z nią bardzo dobrze. Także na, na tyle dzisiaj. Dziękuję wszystkim za uwagę.